Szczerze najgorszą bramkę, no znam kolegów i wiesz jak ty, no, wszyscy się denerwujemy, no jak będzie, nie będzie wyników, to nie będzie, nie, nie, to nie będzie litości, nie będzie litości dla ciebie, no nie, bo się, wiesz, no, będziesz musiał odpowiadać na takie, no wiesz jakie, na jakie pytania będziesz odpowiadać. No jak, no, no nie, ale, ale my to cię nie dociskamy, a zobaczysz jakby, wiesz. Ja myślę, że to będzie ci szczęśliwy tego kontraktu nie podpisze, zobaczysz.
Dzisiaj trening z nowym zestawem obrońców, ty na środku razem z Arkiem, jak się tam czujesz?
Nie, czuję się dobrze, z Arkiem już grałem dużo meczy w pomocy, także tutaj dużej różnicy jakiejś nie ma w pozycji środkowego pomocnika, środkowego obrońcy, także tutaj z Arkiem dobrze mi się gra i oby ta współpraca jeszcze lepiej.
Teraz w ostatnich słowach przed zejściem z murawy trener mówił, że dużo potrzebna determinacji, ale i spokoju. Czy wyczuwalna jest po tych trzech porażkach jakaś taka nerwowa atmosfera w szatni?
Nie, żadnej denerwowości nie ma w szatni i, i robimy wszystko, żeby, żeby tego, tych nerwów było coraz, coraz mniej. Gramy dobrze, a nie mamy punktów na razie, na razie wszystko trzeba zrobić, żeby te punkty były, a gra i tak przyjdzie.
Więc właśnie jak sobie to wszystko tłumaczycie? To jest po prostu jakiś pech, indywidualne błędy, które przeważają póki co. Jak staracie się mentalnie z tego problemu wybrnąć?
Znaczy, no wiadomo, błędy, błędy zdarzają się i to, to jest taka gra, że piłki, że kto mniej błędów popełnia, wygrywa mecz, także tutaj na pewno my popełniamy trochę ich za dużo i przegrywamy te mecze, także tutaj, tutaj musimy zrobić wszystko, żeby, żeby te błędy wyeliminować i spokojnie, spokojnie grać.
Sławku, czy trener już rozpracował wam Zagłębie? Już wiecie, jak macie przeciwko nim zagrać, czego się możecie spodziewać na ich stadionie?
Na razie jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze spokojnie, jeszcze jest, jeszcze jest czas na to. Trener na pewno wszystko zrobi, żeby tutaj podpowiedzieć nam, jak, jak mamy grać z tym Zagłębiem i żebyśmy wygrali ten mecz.